Główną inspiracją tej kolekcji jest Kalifornia, surferzy, to, w jaki sposób żyją, w czym chodzą i tak naprawdę troszeczkę odzież sportowa, czyli to, czego używają na co dzień pływając, czyli różnego rodzaju pianki, bardziej techniczne tkaniny i bardzo proste kroje, ale wszystko dopasowane i takie żyjące słońcem dla mnie. Na pokazie te kolekcje są bardzo wystylizowane, jednak później, kiedy one wiszą na wieszaku, bardzo często się spotykam z czy to jest ta sama kolekcja? I tak, bo każdą rzecz, którą wyjmie się pojedynczo, można zestawiać z czymś innym i ona tak naprawdę jest bardzo prosta, bo ja lubię przede wszystkim proste formy, ale lubię warstwowość i prosta forma plus naładowanie tych wszystkich warstw powoduje taką plastyczność, że można się tą sylwetką pobawić trochę.